Siemano, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić tak zwanego Matrixa w notatniku. Otwieramy notatnik, wpisujemy komendę małpa echo off, klikamy enter, sorry, enter, kolor zero A, znowu enter, C L S, enter, dwukropek z dużej litery A, enter, wpisujemy echo i wpisujemy to, co chcemy, żeby nam się ukazało jako matrix. Albo dobra, wkleję naszą stronkę z YouTube'a. Mój kanał. Kopiujemy i wkleję, wkleję to tutaj. Klikamy Enter. Wpisujemy echo, znowu wklejamy i znowu wpiszemy echo i znowu wklejamy. Pomyliłem się, sorry. Czekajcie. O. Klikamy Enter, wpisujemy goto A i klikamy plik, zapisz jako. Ja zapiszę to jako matrix. Pamiętamy o rozszerzeniu .bat i klikamy zapisz. Notatnik zamykamy. Widzimy ikonkę na pulpicie, klikamy w nią dwa razy i mamy Matrixa zrobionego.